Reakcja zobojętnienia ciąg dalszy. Tutaj zrobimy sobie takie ćwiczenie, żeby uzupełnić równania reakcji zobojętniania i będziemy uzgadniać współczynniki stechiometryczne. Reakcja zobojętniania, czyli to jest reakcja taka, gdzie mamy kwas plus zasada, daje nam to sól plus woda. Czyli tu mamy już wodorotlenek, to musimy wpisać kwas. Jaki kwas? No kwas, który ma resztę tutaj z tej soli, czyli jaki kwas ma resztę NO3? Kwas HNO3. I tutaj dopisujemy jeszcze wodę i musimy jeszcze dobrać współczynniki. Być może się już wszystko zgadza, bo tu się akurat wszystko zgadza, bo tlenów mamy po lewej 4, po prawej mamy 4 wodory, mamy po prawej 2, po lewej mamy też 2 wodory. Tutaj już wszystko jest dobrze. Kolejna reakcja B. Tutaj musimy dopisać wodorotlenek, skoro mamy już kwas, no to wodorotlenek z tym metalem, z soli, którą mamy utrzymać, czyli NaOH. Piszemy jedną grupę OH, dlatego że ten metal jest jednowartościowy. Teraz dobieramy współczynniki, czyli najpierw patrzymy na inne pierwiastki niż tlen i wodór, czyli na przykład sód, mamy tu dwa sody, więc tu wpisujemy dwójkę. Siarkę mamy jedną, tu też zostanie jedna siarka. I teraz uzupełniamy na przykład wodory, tu musimy jeszcze wodę dopisać. No to wodorów mamy po lewej stronie 4, no to po drugiej też musimy mieć 4. Tleny mamy po lewej stronie 6, to po prawej też będzie ich 6 i teraz się już wszystko zgadza. Czyli tutaj w miejsce tych pustych miejsc nic nie wpisujemy, ewentualnie możemy wpisać jedynki, jeżeli już bardzo chcemy tutaj coś wpisać. Ale jedynek się w chemii raczej nie pisze, więc nic nie piszemy. Kolejna reakcja, to tutaj musimy ją dokończyć, czyli mamy tak, wodorotlenek plus kwas daje nam to sól plus wodę, czyli sól to będzie ta z metalem z tego wodorotlenku, czyli Ca. Tutaj Ca jest dwuwartościowe, bo jest w drugiej grupie, albo widać to z budowy tego wodorotlenku. I wpisujemy resztę kwasową z tego kwasu, czyli Cl, i ta reszta jest tyle wartościowa, ile jest wodorów w tym kwasie, czyli tutaj wpisujemy 1. I na krzyż te wartościowości spisujemy, czyli będzie CaCl2 plus woda. I teraz uzupełniamy współczynniki. Wapń jest tutaj 1, tu jest 1, chlor, tutaj są dwa chlory, więc tutaj musimy wpisać dwójkę. Wodorów łącznie po lewej mamy 4, więc po prawej też muszą być 4, więc tu wpisujemy dwójkę. Tlenów mamy po prawej stronie całej 2 i po lewej też 2. I ostatnia reakcja. Tutaj mamy już gotową sól, jaką mamy otrzymać. Mamy wodorotlenek, więc musimy wpisać jeszcze kwas z tą resztą, czyli jaki kwas ma resztę PO4? Kwas H3PO4. I teraz jeszcze uzupełniamy współczynniki. Tutaj mamy sodów 3, więc tu wpisujemy trójkę. Fosforów tutaj mamy po jednym, więc nic nie wpisujemy. I teraz uzupełniamy sobie wodory. Tutaj jeszcze dopisujemy wodę. Wodorów mamy tak, tutaj 3 i 3 razem jest 6, więc po prawej stronie też chcemy mieć 6. Tu wpisuję trójkę, bo 3 razy 2 jest też 6. I sprawdzam, czy mi się tleny zgadzają. Tutaj mam 3 tleny, plus 4 jest razem 7 tlenów. Tu mam 4 i 3 tleny, jest też razem 7 tlenów.